Chcesz wykonać zwiększenie mocy? Może wykonałeś w jakiejś firmie na przykład chip tuning? Może coś więcej, jak sportowy wydech, czy downpipe, albo nawet usunięto tobie GPF. Nie wiedziałeś, że to bardzo szkodliwe? Że to przestępstwo? I rynek tuningowy, samochody zostaną wezwane do kontroli? Dlaczego? Zobacz, silnik 2.0 Turbo Alfa Romeo, który od początku ma nasilone negatywne zjawiska jak samozapłon w komorze spalania, co widać nawet na tym zestawieniu danych diagnostycznych, nadmierne tarcie i nieskuteczny zakres zalecanych stosowanych olejów, co widać na tych wynikach badania oleju, sporo paliwa w oleju, ścieru metalicznego, wyczerpanie dodatków, a ten olej miał jedynie 3000 km, nadmierne wykorzystywanie benzyny do chłodzenia komory spalania, mieszanka bardzo bogata na poziomie niespalalnym przez silnik spalinowy, czy nadmierne obciążenie z napędu, nieskuteczność separacji oparów ze skrzyni korbowej, niski poziom oleju, co sumarycznie przyczynia się nawet do przyspieszonego powstawania rys i przytarć na gładziach cylindrowych. Wykonując sam tuning bez skutecznego zmniejszenia negatywnych zjawisk, problematyka tylko bardziej się nasila, pogarsza się sprawność i trwałość, to finalnie ty jako użytkownik, właściciel niestety poniesiesz za to możliwą prawną, a nawet karną odpowiedzialność. Poczytaj o tym więcej, link w opisie filmu.